Kreatyna rozwali twoją wątrobę i nerki, zniszczy twoje mięśnie i zniszczy twoje życie. Twoja mama będzie ci mówiła, że walisz jakiś koks.
Dobra, a teraz coś na poważnie. To, co przed chwilą słyszałeś, to jest najczęstsza taka nieprawda odnośnie tej kreatyny i najczęstsze mity. Dobra, a teraz tak, co ta kreatyna Ci daje? Wiadomo, każdy mówi, że napompuje Ci mięśnie, będziesz miał, wiesz, yy, większą wytrzymałość. To też jest prawda, lecz dzięki temu, że masz wodę w mięśniach, yy, będziesz miał lepszą retencję białek oraz proces anaboliczny, czyli lepszą regenerację i odnawianie się włókien mięśniowych, czyli przybieranie masy mięśniowej, czyli jeden plus. Drugim plusem jest to, że Twoje mięśnie będą produkować więcej glikogenu, dzięki czemu będziesz miał większą, więcej energii, bo glikogen to jest dla mięśni energia, więc jeden do jednego będziesz miał większą energię, będziesz mógł robić dłuższe i bardziej wytrzymałościowe treningi, więc bardzo dobrze. Polecałbym Ci dawkować kreatynę od trzech do pięciu gram, tak podają w badaniach, i najlepiej przy posiłkach mięsnych, bo wtedy lepiej jest przetrawiona i lepsza jest retencja właśnie kreatyny trafiająca prosto do Twoich mięśni, do organizmu. E, co jeszcze? Ja, z tego co czytałem, kreatyna nie ma efektów ubocznych, ma możliwe po przedawkowaniu tych pięciu gram problemy żołądkowe, ale oprócz tego nic tak naprawdę nie znalazłem. Dobra, dzięki Ci za oglądanie, zaobserwuj, polajkuj i zapisz, żeby pamiętać, jak, co dzięki kreatynie masz. I do zobaczenia. Cześć!